Króluj nam Chryste. Dobrze, że możemy być razem. Przyjdź, Duchu Święty, wzmocnij nasze serca, wypełnij nas całych, wypełnij nas po brzegi, abyśmy cali byli w Twojej obecności. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi takie słowa. Niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, a Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który nie był zwalony. Jak prawdziwe słowa Pan Jezus wypowiedział. Prawdziwą świątynią jest nasze serce, Twoje i moje serce. To jest miejsce, które jest miejscem przebywania Boga, świątynią Boga. A z tego, na co patrzymy, nie zostanie kamień na kamieniu. Pan Jezus patrzy na świątynię, modlił się w różnych świątyniach i nie zachowała się żadna świątynia, w której modlił się Pan Jezus, żeby nie była zniszczona, zawalona. Kamień na kamieniu leży. Wszystko powalone. I tak jest z przemijalnością rzeczy, pobożnych rzeczy, dobrych. Świątynie są potrzebne, mają swój czas do wypełnienia, żeby nam pomagać w zbawieniu. Natomiast świątynia, którą stworzył Bóg, to Twoje i moje serce. Tam już nie jest, to nie jest przyozdobione złotymi kamieniami czy drogocennymi rzeczami. To jest świątynia stworzona przez Boga i wartością tej świątyni jest to, że Bóg w niej jest, że Duch Święty może nas wypełniać, że obecność Boża jest w naszym sercu. To jest wartość naszego serca, że Bóg utkał je, Bóg je zrobił, Bóg nas stworzył, ulepił, tak, że pasuje do tego miejsca. Tak zrobił nasze serce, że może w nim przebywać, chyba że go wyprosimy. Zadbaj o świątynię, którą jesteś sam. Twoje ciało, twoje serce. Świątynia obecności Boga. Pomyśl o tym dzisiaj. Może zatrzymasz się w taki sposób, że przez chwilę popatrzysz, jak Bóg jest we mnie, jak On we mnie przebywa, jak cały mogę być w Nim. I to jest cel naszego życia, żeby Pana Boga chwalić, służyć i czcić Go we wszystkim, odnajdować Go we wszystkim, jak przebywa w nas. Zapraszam w tę drogę. Niech to dzisiaj nam przyświeca, że ja w sercu noszę Boga, że jestem Jego świątynią. I jedyne, co mnie przyozdabia, to Jego obecność. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Mamy tutaj modlitwę do Ducha Świętego. Duchu Święty, wypełnij nas. Zapraszam. Mocni w duchu, modlą się. Możemy też pomodlić się. Inga nas poprowadzi słowami Ojca Kozłowskiego. Tutaj możecie kliknąć i niech Ojciec Kozłowski nam pomoże przeżywać obecność Boga. Założyciel zespołu Mocni w Duchu, wspaniały kapłan. Dzięki wielkie i do zobaczenia z Panem Bogiem.